Kolejne pytanie dotyczy tego, w jaki sposób można wycofać się z umowy przedwstępnej. Czyli czy trzeba napisać jakieś pismo, czy trzeba gdzieś zadzwonić, czy wysłać coś do notariusza. W praktyce będzie tutaj ważne, czy umowa przedwstępna została podpisana w formie aktu notarialnego, czy w formie umowy tej tak zwanej cywilnoprawnej, czyli po prostu bez udziału notariusza. Jeżeli w formie aktu notarialnego, no to wtedy trzeba przygotować list z odstąpieniem, czyli po prostu trzeba napisać pismo, w którym kupujący czy tam sprzedający złoży swój podpis i wyśle to pismo do drugiej strony, informując o tym, że odstępuje od umowy. Natomiast jeżeli umowa jest w innej formie, czyli najczęściej po prostu na piśmie, bez udziału notariusza, no to wtedy wystarczy wysłać odstąpienie es em esem czy nawet mailowo. Natomiast ze względów dowodowych ja jednak zawsze mimo wszystko zalecam, żeby odstąpienie nastąpiło również w takiej sytuacji na piśmie. Czyli jeżeli chcemy w takiej sytuacji wycofać się z umowy, to zróbmy to również w formie listu z podpisem, czy to kupującego, czy sprzedającego, w zależności od tego, kto wycofuje się z umowy.